I mnie nie wkurzaj nawet. O, osiem Roksek otwiera. Dobra, friend, twoje szczęście. A, i Roksek już ma. Dobra, jebać cię, Roksek. Jeśli powiedz, że to będzie Titanic, to... Dobra, je, pierdolę go, kurwa, chuj mu w dupę Swelowi. Oczywiście sorry, YouTube. A, Rainbow. Dobra, pierdolę go. Sorry, YouTube Administration.
Zakładam nowy kaptur i czuję się bezpiecznie. Jebać twoje koleżanki mówią wrednie. Całe życie mi się kręci jak kuna. I suko się nie wczuwaj, znowu ścigamy na całą noc. Wracam o czwartej, mam wyrzuty sumienia. Ona na mnie patrzy i w kurwę mnie docenia. Łykam piątą i szóstą tabletkę. Druga noc, ja i moje sztuczne szczęście.
Pięć huge'y. Chłop trafił Rainbow Titanica. Chłop trafił... To ja Preston biłem sto koła. Mógłbyś mi to jakiś prezent? Czemu on trafił Rainbow Titanica? Weź, nie chcę nic, nie chcę nic.
B L A Z E J E K siedemdziesiąt.
Sorry YouTube, this is joke, this is joke. Roksek is my friend. Masz resztę, dzięki, że mi po... Weź, ja nawet ci nie dziękuję, Boże, ja się popłaczę dzisiaj. Jak mi dzień się zepsuł. Ej, nawet nie wiecie, jak mi się strasznie dzień zepsuł.